Witam Was na kanale Rośliny Martyny. Dzisiaj będzie o pitai. Kaktus pitaja to jest kaktus, co od wysiewu od czterech do ośmiu lat trzeba czekać na owoce. Daje owoce o nazwie pitaja, inaczej smoczy owoc lub pitahaja. Są trzy gatunki tego owocu. Pitahaja może być w różnych odmianach i kolorach. Pitaja czerwona to jest o, ma owoc, który jest bie, co ma biały miąższ i czerwoną skórkę, ale wszystkie z nich mają małe czarne nasionka, na pestki jadalne. Jest pitaja z Kostaryki, ona ma czerwony miąższ i czerwoną skórkę, oraz pitaja żółta, co ma żółty, żółtą skórkę i biały miąższ. Ja mam tą pitaję czerwoną. Ja jej akurat nie wyhodowałam sama, tylko sobie kupiłam w sklepie ogrodniczym. Moje, jak widać, puszczają tutaj, no wyższe są, puszczają jakieś odgałęzienia. Może mi zaowocuje za te kilka lat, no bo to nie jest jeden kaktus, to jest chyba z pięćdziesiąt tych kaktusów. Dużo mi fajnych rzeczy puszcza tutaj, jakieś, nie wiem, te jakieś różne fajne rzeczy. Jeszcze, ma, jeszcze mogę Wam opowiedzieć o opuncji. Opuncja to jest też roślina, co wytwarza owoce. Chociaż ym, jeśli ktoś wie, to niech powie, co ta opuncja puszcza, bo to jest, no na początku myślałam, że odgałęzienie, ale to rosło wysokie, to rośnie wysokie oraz, no na pewno nie widać na filmiku. A, widać takie no te kreseczki ciemne. Tutaj są. No to, no to też jakieś no nietypowe dla, dla opuncji. Jeśli ktoś wie, jaki to w ogóle gatunek, bo, bo kiedy kupowałam, to pisało na doniczce tylko opuntia, czy opuncja. Nie, ale nie wiem, jaki to gatunek, więc jeśli ktoś ym, wie, jaki to gatunek, to, to niech napisze w komentarzu pod tym filmem, albo oby nie było wyłączone komentarze, ale pod tym filmem niech napisze, jaki to jest gatunek kaktusa, znaczy opuncji i co ona puszcza. Wtedy wam dam serduszko i przypnę wasz komentarz.
Opuncje i pitaje uprawia się dość łatwo. Podlewa je się co dwa tygodnie jak normalne kaktusy. I no i oczywiście nie można dopuścić do przelania. Naważa się nawozami raczej, no nie wiem. No ja swoje nie nawożę swoich kaktusów. Ze względu na to, by no, no żeby po prostu, bo nie wiem jakimi nawozami nawozić. To nie jest konieczne, kurczę, tu mi coś kiełkuje chyba, chyba te, ym, jak to się nazywa? Arbuzy, arbuzy mi tu chyba kiełkują. Mi arbuzy wszędzie kiełkują, i w mandarynce, i w marancie, i, i jeszcze w tym, w papai, bo też sobie wyhodowałam papaję. Wszędzie mi arbuzy kiełkują, to jest irytujące już. Ale no, zmieniam temat. Kaktusy to są fajne rośliny, mogą też owocować. Więc pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę i do zobaczenia wkrótce. Jeszcze jedno. Pitaja możecie ją zobaczyć pod nazwą, to pisze, to się pisze Hylocereus undatus, to jest właśnie pitaja czerwona. A Hylocereus coś tam, coś tam, no nie pamiętam, ty, ale na pewno to się nazywa tak jak po pierwszej, ten początek to Hylocereus. To jest no pitaja po prostu. W internecie możecie sobie w sumie tą nazwę wyszukać. Więc pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapkę w górę i do zobaczenia wkrótce.